Do sprawy Mariusza Cysewskiego.
Dzień dobry.
Zamierza pan nagrywać przebieg rozprawy? Posiedzenia?
Proszę pani, ja chciałem przede wszystkim
Czy chce pan, zamierza nagrywać przebieg posiedzenia?
żądam wyłączenia pani od tej sprawy, jak również wszystkich pozostałych sędziów tutejszego sądu. W pani przypadku, w moim przekonaniu, wystarczającym uzasadnieniem tego wniosku jest coś, co w moim przekonaniu, w mojej ocenie jest równoznaczne z pani współudziałem w hitlerowskich zbrodniach przeciwko narodowi polskiemu.
Chwileczkę, proszę do protokołu uzasadnienie wniosku przedstawić.
Proszę bardzo, proszę.
Zapiszmy tak, w przedmiocie rozpoznania zażalenia na postanowienie prokuratora Prokuratury Rejonowej w Chorzowie w przedmiocie wymożenia śledztwa wywołano sprawę o godzinie 11:30. Po wywołaniu sprawy stawił się skarżący Mariusz Cysewski, który na salę rozpraw wnosi karę. Na pytanie przewodniczącej, czy skarżący zamierza nagrywać przebieg posiedzenia, skarżący oświadcza, iż żąda skarżący odmawia odpowiedzi na pytanie, oświadczając, iż przede wszystkim żąda wyłączenia sędziego, referenta, jak i wszystkich innych sędziów orzekających w Sądzie Rejonowym. Czy pan nagrywa przebieg posiedzenia?
Złożyłem wniosek, dziękuję.
Czy pan nagrywa przebieg posiedzenia?
I w punkcie drugim proszę o odroczenie niniejszego posiedzenia na okres 7 dni w celu pisemnego uzasadnienia tego wniosku.
Proszę opuścić salę. Na pytanie przewodniczącej.
Jeżeli pani tego nie zaprotokołuje, ja mam to nagrane.
Na pytanie przewodniczącej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Państwa sobie też nagramy
Proszę opuścić salę.
do celu procesu w Norymberdze. Żegnam.
Na pytanie przewodniczącej.
O, jeszcze panowie. Tak.
Będziecie w Norymberdze. Po wszystkim w procesie już uczestniczyć. No, już wszystko. Już pan idzie.
Jak wyszło? Dobrze?
Ma pan jakiś numerek? Dziękuję bardzo. Panowie mają? O, pan chyba nie ma.
Mam, ale...
Pani ma, ale tak ukrywa.
Nie ukrywam, to jest publiczne.
Dziękuję bardzo. A pan się odwrócił plecami i tutaj, prawda?
No ale proszę bardzo.
Czyli przypiął pan, jak się pan odwrócił. Dziękuję bardzo.
To ja nie muszę mieć, bo mam schowane.